Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i witam Was w takim, można powiedzieć, vlogowo-pamiętnikowym odcinku, bo chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, co działo się w przeciągu ostatniego miesiąca, a działo się naprawdę bardzo dużo, bo mieliśmy dwa starty trailowe, bardzo udane, z fajnymi miejscami na podium, a także chciałbym Wam co nieco opowiedzieć o moim krótkim urlopie nad Zalewem Czorsztyńskim, gdzie chodziliśmy po górach, jeździliśmy na rowerze, biegaliśmy i naprawdę dużo się działo, także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie chronologicznie od pierwszych zawodów, czyli biegu w Pogoni za Bobrem. Jest to impreza towarzysząca przy maratonie Wigry. Była to impreza, na którą czyhałem naprawdę od kilku dobrych lat, ale jakoś zawsze nie mogłem znaleźć na nią czasu. Natomiast tym razem postanowiłem, że bardzo chcę spróbować takiego biegania i chcę zobaczyć, jak wygląda ta impreza i naprawdę nie pożałowałem. Przyjechaliśmy w piątek po pracy do Suwałk, odebraliśmy pakiet startowy, wzięliśmy udział w tak zwanym Święcie Ziemniaka, tak to się chyba nazywało, gdzie naprawdę czekały na nas pyszności. Dobrze zjedliśmy i poszliśmy spać. Następnego dnia start około dwunastej rano w miejscowości Stary Folwark. Szybka rozgrzewka około dwa trzy kilometry, no i ruszyłem na start.
Liczy się wasze podejście do życia, do biegu. Uśmiechajcie się dużo i radujcie się Suwalszczyzną.
Ja nie za bardzo wierzyłem w to, że mogę być na czele tego biegu i że mogę nawet go wygrać. Pierwsze pięćset metrów biegliśmy w grupce około kilku osób, natomiast już jak wybiegliśmy na asfalt, no to zrobiłem sobie dosyć sporą przewagę i na drugim kilometrze miałem już około dwieście metrów przewagi nad drugim zawodnikiem. Pierwsze trzy kilometry były dosyć łatwe, na asfalcie po płaskim, więc pokonałem je ze średnim tempem około trzy czterdzieści na kilometr. Później wbiegliśmy do lasu i było już troszeczkę ciężej, natomiast uważam, że sama trasa nie była jakoś bardzo ciężka, wręcz przeciwnie, uważam, że podbiegi w Falenicy są dużo gorsze i ten trening, który robiłem dwa tygodnie wcześniej przed biegu, biegiem w Pogoni za Bobrem, czyli dwa razy trzydzieści minut w Falenicy, naprawdę mocno mnie do tego przygotował. Gdzieś tak między kilometrami od trzeciego do dziesiątego <laughs> można powiedzieć, że było dosyć nudno, nudno, bo biegałem sobie samemu w lesie, tak w dosyć mocnym tempie w okolicach trzy pięćdziesiąt cztery zero na kilometr. Natomiast przyszedł moment, kiedy na kilometrze bodajże dziewiątym przebiegaliśmy przez taki cypel, takie pole namiotowe, gdzie dwa razy pomyliłem trasę. I tutaj naprawdę takie chwile grozy, ponieważ myślałem, że stracę swoją przewagę i tak faktycznie było, straciłem kilka sekund. Jestem bardzo wdzięczny osobie z kempingu, która chyba nie była w ogóle związana z, z tym wydarzeniem, z zawodami. Powiedziała mi, że źle biegnę i że powinienem się zawrócić. No tam naprawdę, mimo tego, że miałem wgraną trasę w zegarek, no było ciężko, nie, nie, nie było jakoś super to oznakowane. Kolejna taka chwila grozy to była, słuchajcie, taka sytuacja na kilometrze dziesiątym. Widzę, że przede mną wyrasta naprawdę potężny i długi podbieg.
I widzę też, że na skrzyżowaniu pojawił się traktor. Taki stary traktor to był chyba Ursus C trzysta sześćdziesiąt, taki wiecie, kopcący takim czarnym dymem. No i błagałem tylko, błagałem, żeby ten traktor przepuścił mnie i żebym mógł, mógł po prostu biec przed nim. I tak się stało. Traktor mnie puścił, natomiast chwilę później zaczął podjeżdżać pod górkę. Tam był szuter, więc musicie sobie wyobrazić moją minę i moje cierpienie, kiedy traktor kopcił mi ze swojej rury wydechowej prosto w twarz, a cały ten szuter z drogi podniósł się, bo przejeżdżał traktor, więc można powiedzieć, że naprawdę nie miałem czym oddychać. Plus miałem do pokonania naprawdę taki bardzo, <laughs> bardzo ciężki podbieg, więc no nie było łatwo. Natomiast już później kilometr jedenasty, dwunasty nadrobiłem troszeczkę, a nawet trzynasty kilometr pobiegłem po trzy trzydzieści i zapewniłem sobie bardzo pewne zwycięstwo w biegu Pogoni za Bobrem. Bobrem. I to było moje pierwsze zwycięstwo w zawodach, nie na bieżni. Pierwszy raz w życiu wygrałem bieg.
I miejsce pierwsze, młoda siła, bo młodszy o przynajmniej dziesięć lat od drugiego i trzeciego zawodnika, Jakub Zych.
I okazało się, że bardzo mi się to opłaciło, ponieważ wa-, nagrody w tym biegu były naprawdę fantastyczne. To było półtorej kilograma sękacza, który był robiony dzień wcześniej, piwo i bon do sklepu Natural Born Runners na pięćset złotych, także naprawdę było warto. Sama atmosfera tego biegu i cały bieg cudowny. Yy, świetni ludzie, przepyszne jedzenie. Na mecie mieliście do dyspozycji balię, mieliście do dyspozycji saunę. Ja spędziłem fantastycznie ten dzień, mimo tego, że było zimno i było deszczowo, to i tak bawiłem się przednio. To ja myślę, że on waży kilogram easy. O, no, półtorej kilo.
Niemożliwe.
No, naprawdę. Sękacz, data produkcji. Słuchajcie, niesamowite. Wczoraj. On został wyprodukowany wczoraj, bez konserwantów. Od pani Marzeny. Jajka, cukier, masło, mąka pszenna, śmietana, sok z cytryny, aromaty rumowe. Mmm, ale pyszny. Taki wilgotny. Mm. Później tydzień odpoczynku i przechodzimy do znanej i lubianej zadyszki w Olsztynie. Tutaj akurat miałem bardzo duże wątpliwości co do tego biegu, <laughs> dlatego że niestety, ale rozchorowałem się w środę przed biegiem, nie poszedłem do pracy, bo tak się źle czułem. Start w zadyszce stał pod znakiem zapytania, no ale już wszystko było opłacone, więc stwierdziłem, że pojadę. Akurat całkiem nieźle się czułem w piątek przed biegiem, natomiast w sobotę na rozgrzewce fatalnie, w ogóle ledwo zrobiłem te dwa kilometry rozgrzewki, przyznam się szczerze. No ale dobra, ruszyliśmy.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Jedziemy!
Widziałem na starcie zwycięzcę dwóch poprzednich edycji, także czyhałem gdzieś tam na to drugie miejsce, które zdobywałem już przy poprzedniej i jeszcze poprzedniej edycji. Natomiast okazało się, że przyjechał kolejny mocny zawodnik z Olsztyna, biegacz z życiówką dwa dwadzieścia osiem w maratonie. No i e, niestety, ale ten bieg e, zakończył się na trzecim miejscu Open w moim przypadku, z czego i tak jestem zadowolony,
Miejsce trzecie już za chwilę.
Dawaj, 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 Kuba! Dawaj!
Z numerem czterysta trzydzieści siedem finiszuje zawodnik na
dlatego że pobiłem swoją życiówkę na tej trasie o czterdzieści sekund i w końcu złamałem czterdzieści minut na tej trasie. A uwierzcie mi, naprawdę nie jest ona łatwa, bo mimo tego, że ma ona tylko sto dwadzieścia pięć metrów przewyższeń, to naprawdę jeżeli będziecie kiedyś w Olsztynie, bardzo polecam Wam spróbować podbiegu na torze saneczkowym, gdzie macie dosłownie pionową, długą ścianę. Ten bieg również zakończył się fajnymi preciozami, jak to się mówi, dlatego że tutaj akurat zdobyłem pierwsze miejsce w kategorii wiekowej, trzecie miejsce Open i również bon do sklepu Natural Born Runners na trzysta złotych. Także ja byłem bardzo zadowolony, a później w Olsztynie, pierwszy raz w sumie jak jestem w Olsztynie, zawsze brałem rowerek wodny, tym razem wynajęliśmy sobie motorówkę bez patentu i objechaliśmy sobie całe jezioro Ukiel i naprawdę był to bardzo, ale to bardzo udany wyjazd. Natomiast przejdźmy teraz do krótkich wakacji nad Zalewem Czorsztyńskim. Dzień po zadyszce wybraliśmy się na krótkie wakacje nad Zalew Czorsztyński i jeszcze w niedzielę po siedmiu godzinach podróży w aucie wybrałem się na krótkie jedenastokilometrowe rozbieganie.
Hello, hello, dzień po zadyszce, jesteśmy nad Zalewem Czorsztyńskim. Robimy luźne rozbieganie po podróży, ponieważ rano się nie chciało wstać i zrobić treningu, ale czy będziemy narzekać? Pewnie nie.
Nogi były naprawdę super, czułem się bardzo dobrze i okazało się, że błędnie pomyliliśmy dwie trasy, dlatego że Velo Czorsztyn łączy się z Velo Dunajec, no i my myśleliśmy, że biegniemy po Velo Czorsztyn i byliśmy troszeczkę zawiedzeni. Kolejnego dnia wstaliśmy rano i wybraliśmy się na trening biegowy, piętnaście kilometrów, z czego dwanaście kilometrów spokojnie i trzy kilometry przyspieszenie po około cztery dziesięć na kilometr, z tym, że to było przyspieszenie pod, pod górkę, także nie był to jakiś super łatwy trening.
Cisza, dzieciory do szkoły, bo dzisiaj pierwszego września, a my na piętnaście kilometrów, z czego ostatnie trzy szybsze i ostatnie trzy będą pod górkę. Także będzie całkiem pewnie ciężko, bo idę w Vomero. Ale dobrze, że po cztery dziesięć, cztery dwadzieścia. Bardzo ciepło dzisiaj jest, dwadzieścia siedem stopni.
Jest. Piętnasteczka zrobiona. Ten pick-up trzykilometrowy był całkiem ciężki. Wszedłem na dosyć wysokie tętno, bo sto sześćdziesiąt trzy maksymalnie, no ale było pod górkę.
Po treningu biegowym szybko się umyłem, przebrałem, szybciutko schłodziłem nogi w potoku, dlatego że obok naszego apartamentu przebiegał sobie właśnie taki potok z fajną, zimną wodą i wybraliśmy się na trasę Velo Czorsztyn.
Schłodzenie stópek dzisiaj będzie po prostu dziesięć na dziesięć. Check. Giancik gotowy do drogi. Drugi Giant, tylko wersja damska gotowa do drogi. Mamy już naszą traskę. Trasa bardzo fajnie jest oznakowana, natomiast nie jest to trasa do super szybkiej jazdy. Dużo jest tutaj takich zakrętów, dosyć ostrych, więc raczej turystycznie, aniżeli na jakiś szybki trening. A my dzisiaj naprawdę mamy świetną pogodę i świetny timing, bo jest naprawdę bardzo mało ludzi. No bo wszystkie dzieciaki w szkole, to wiecie jak to jest. O, widzicie. Ups, ale mi się wywalił.
No i płyniemy sobie teraz promem. Mam wrażenie, że zaraz wleci do wody.
Uff. No, ale ładnie jest. Mówiłem, że ta trasa bez elektryka nie jest dla każdego. No ale muszę powiedzieć, że na Giancie wspina się dobrze.
Uważam, że cały ten hype na tą trasę może jest słuszny, bo jest to widokowo naprawdę bardzo ładna ścieżka rowerowa, natomiast jeżeli chodzi o jazdę na szosie, no to nie jest to jakaś super optymalna trasa, dlatego że nie jest ona bardzo szybka. No nie wiem, jakoś tak mam mieszane uczucia co do, co do tej trasy, na pewno jest dużo więcej fajniejszych i szybszych, natomiast faktycznie widokowo bardzo ładnie. We wtorek czekał na mnie naprawdę bardzo mocny trening, dlatego że były to trzy serie zabawy biegowej, dziesięć odcinków po czterdzieści sekund na coraz krótszej przerwie, gdzie zaczynaliśmy od minuty i skracaliśmy przerwę o dwadzieścia sekund. Więc naprawdę te końcowe odcinki były, uważam, bardzo trudne, ponieważ biegałem czterdziestosekundowe odcinki na dwudziestosekundowej przerwie. Natomiast całość treningu udało mi się pokonać ze średnim tempem tych szybszych odcinków około trzy osiemnaście na kilometr, czyli w pożądanym tempie dyszki. Taka sama akcja jak wcześniej, czyli znowu szybciutko się przebieramy i ruszamy na trasę, tym razem Velo Dunajec. My dojechaliśmy sobie do Nowego Targu, tam szybciutka kawka i jakieś fajne ciastko. Pojechaliśmy jeszcze później kawałek em, trasy w Nowym Targu, zawróciliśmy się i tym sposobem wyszło nam około pięćdziesiąt kilometrów. Później w środę była troszeczkę gorsza pogoda, więc poszliśmy sobie w góry na Trzy Korony. No i w czwartek niestety, <laughs> ale musieliśmy już wracać do domu, więc zakończyliśmy go takim szybciutkim ośmiokilometrowym rozbieganiem we mgle. Także taki to był typ odcinka, takie szybkie podsumowanie z dwóch startów i urlopu. Natomiast pewnie zastanawiacie się, co to jest za rower, który za mną wisi. O tym powiemy sobie troszeczkę później, natomiast sprzedałem swoje poprzednie dwa rowery, czyli swojego Kellisa i swojego Scotta i postanowiłem kupić jeden porządniejszy, karbonowy rower szosowy. Sezon co prawda już się skończył, natomiast myślę, że warto poświęcić temu rowerowi osobny odcinek, dlatego że było to love-hate relationship. Także zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków, bo będzie się naprawdę działo. A już w kolejnym odcinku relacja z najgorszego startu w moim życiu, czyli dyszki w Ciechanowie.